Witam w kolejnym odcinku serii Zakopane Test. Partnerzy odcinka EVSTON, Lider, Wize. Kody rabatowe w opisie. Cześć, witam. Dzisiaj zapraszam na kolejny Zakopane Test. Zaraz pojedziemy na start i na początek wielkie podziękowania dla Wadowskich z Gaju, Salon Volvo za udostępnienie tego EX30 do testu. Przy okazji też zapraszam na pierwszy materiał, który o tym samochodzie tutaj właśnie wykonałem, na krótką prezentację. I dzisiaj zaczynamy tutaj test. Zaczynamy pomiarami bagażnika. I w dolnej pozycji na głębokość mamy tu jakieś 56 cm. Między nadkolami w najwęższym miejscu jest centymetrów 93, a do półeczki mamy centymetrów 53. Tak to wygląda. Natomiast gdy pojedziemy z podłogą do góry, to z głębokości 53 cm zrobi nam się centymetrów 42. 318 litrów bagażnik. Myślę, że jak na taki nieduży samochód, bo 424 cm całkiem sensownie. Teraz jeszcze sprawdzimy, ile jest miejsca. Generalnie z przodu jest to obszerny samochód. No jestem w stanie usiąść sam za sobą. Przypomnę, mam 180 cm wzrostu. No i co my tu mamy? Z przodu mamy 13 cm. Do baterii mamy centymetrów, no całkiem sporo, bo 18-19 cm. Także duży prześwit. No i z tyłu mamy już bardzo fajnie, bo możemy jakieś 24 cm krawężnik zaatakować. Z przodu wygodnie się otwiera i mamy tutaj taki schoweczek. Schoweczek na kable. No i odebraliśmy właśnie auto, mamy 99%, 329 km zasięgu prognozuję. Jedziemy na start Zakopane testu. No i będziemy startować spod KFC Góra Libertowska. Tam widzicie, stoimy teraz na parkingu Biedronki i troszkę musimy tutaj się z tym samochodem zaprzyjaźnić. Pierwsze, co mi się bardzo podoba, to tutaj to pokrętło od wycieraczek. Dodatkowo mamy tutaj guziczek od tylnej wycieraczki. Jak przytrzymamy, to mamy spryskiwacz i z przodu dokładnie to samo. Także to jest dla mnie rozwiązanie petarda. Jest tutaj to też oczywiście dźwignią kierunkowskazu. Po prawej stronie mamy kolejną dźwignię, czyli po prostu lewarek zmiany biegów. Najważniejsza jest tutaj ta ikonka samochodu. I teraz tak, możemy sobie tutaj pod pierwszą włączyć światło automatyczne, albo tak jak dzisiaj jest paskudna pogoda, ja chcę, żeby na stałe były światła włączone. Następnie pasuje wyregulować lusterka, więc mamy lewe, prawe i tutaj to regulujemy przez naciskanie odpowiednich przycisków na kierownicy. Możemy sobie jeszcze wyregulować oświetlenie nastrojowe oraz możemy sobie co? Możemy sobie szybko odparować przednią szybę. Mamy też tutaj guzik od otwierania schoweczka. Naciskamy i schowek nam wyjeżdża. Oraz ostatnie, naciśnij, przytrzymaj, aby otworzyć bagażnik. I z tym wyzerowanym licznikiem startujemy w stronę Zakopanego. No i bardzo fajnie tu w lusterku widać martwe pole, duża czerwona dioda. No i tak, możemy sobie tutaj regulować, jak auto ma lekko skręcać. Czy ma być taki bardziej miejski, czy bardziej sportowy. Natomiast ja uważam, że w każdym trybie ta kierownica skręci się bardzo leciutko, także trzeba się będzie do tego przyzwyczaić. Mamy tutaj system na Androidzie i to taki jak był w poprzednich Volvo, czyli potrafi nam tu wytyczyć trasę i dodatkowo pokaże, że przyjedziemy na 64%.
Tak. No i pierwsze kilometry za nami i może troszkę opowiemy, w czym my tu dzisiaj siedzimy. Volvo EX30 ma 424 cm, ale za to mamy całkiem sporo mocy. Jak tu, Adamie, z mocą to wygląda?
No mocy jest dużo, Michał, bardzo dużo i to czuć.
Dzisiaj siedzimy w podstawowej wersji, to mamy 272 konie, a mamy jeszcze wersję 4x4, gdzie jest ponad.
400 chyba 28.
Także generalnie mamy tutaj samochód troszkę ponad 4 metry i w standardzie pod 300 koni mechanicznych.
Możemy to zaraz sprawdzić. Po 300 koni i to czuć. W innych autach to rzeczywiście jest gdzieś tam przymulone, ale te 5 i 6 sekund tutaj do setki, to w końcu muszę powiedzieć, Michał, na twoim teście, że to auto jedzie.
Tak, zdecydowanie jedzie.
No jedzie i fajnie się zbiera, no i ma miękki zawias.
A przypomnę, Adam przesiadł się dzisiaj z Y z boostem, który ma 4,2, 4,4 do setki i jakie masz wrażenia? To auto chce jechać, nie?
Tak, chcę jechać i jest to dużo lepsze wrażenie niż tych autach pokroju, gdzie też mają około 6 sekund.
Tutaj mamy tył napęd i pomimo 272 koni, to auto sobie generalnie trakcyjnie radzi. Oczywiście gdzieś tam na wyjeździe sprowokowany potrafi delikatnie majtnąć tym tyłem, natomiast trakcja zrobi co zrobi i auto za chwilę znowu zaczyna przyspieszać. Nie ma takiego efektu zamulania, że jest obcięta moc. To auto chce jechać, wyrywa do przodu, także tutaj na duży plus. Na duży plus dla mnie też zawieszenie. Po pierwszych kilometrach uważam, że jest takie fajne, jędrne, bardzo jędrne. Myślę, że fajnie się dość prowadzi. Jak ktoś poszukuje mocnego samochodu, to będzie zadowolony. Troszkę mi to auto przypomina choćby Mini, troszkę może... No w sumie ciężko o takiego mocnego, małego elektryka, nie? Mini miał chyba 184 konie, no to tu mamy
Mi troszkę Megane Tech, tak.
coś.
Trochę przypomina z tych mniejszych takich aut.
Natomiast jako właściciel Tesli pewnie zauważyłeś, że tutaj cały ten system jest troszkę podobny jak w Tesli, nie? Czyli brak guzików choćby.
Jest podobny, Michał. Dużo, widać dużo zaczerpniętych elementów z Tesli i no, wyczuwamy to od pierwszego, że tak gdzieś jak ktoś jeździ Teslą, wsiądzie do tego auta, to może troszeczkę elementów wyłapać. Myślę, że no, te rozwiązania tutaj Volvo no, fajnie podpatruje, ale myślę, że jeszcze troszeczkę muszą je dopracować, aczkolwiek no, jestem miło zaskoczony, że naprawdę fajnie to działa, ale ja tutaj pierwsze co bym zmienił, to bym zmienił ten wyświetlacz, słuchajcie, na poziomy, bo mnie to bardzo irytuje, że on jest pionowy. Na pewno będą też zwolennicy pionu, ale ja jeżeli już dajemy duży wyświetlacz, to chciałbym go w poziomie.
No choćby lepiej zawsze filmy można pooglądać na poziomym wyświetlaczu. Dzisiaj, jak widzicie, warunki tragiczne. Mamy 4 stopnie na zewnątrz i Porywisty wiatr i ulewę. Dzisiaj siedzimy w wersji Single Motor Extended Range, czyli 272 konie mechaniczne, czyli 5,3 do setki, czyli bateria 69 kWh. Ile takie auto kosztuje? Więc w podstawie mamy 194 900 zł i tu jest jeszcze wersja specjalna, nazywa się to Ultra, Motyw Ultra i to jest dopłata 25 tysięcy złotych. Podgrzewane fotele i kierownica to jest 1900 zł. Finalnie ta wersja, w której dzisiaj siedzimy, to jest 221 800 zł, więc nawet nie odliczając VAT-u łapiemy się na dopłaty. Przypomnę, dopłata to jest 18 750 lub 27 tysięcy w przypadku zakupu na firmę lub przy karcie dużej rodziny. Przy zakupie na firmę trzeba zadeklarować ponad 15 tysięcy kilometrów łącznego przebiegu. I co ciekawe, tutaj mamy w opcji ładowarkę 22 kW, więc ten samochód, który po dopłatach może kosztować poniżej 200 tysięcy, ma 5,3 do setki, 22 kW ładowarkę pokładową, tył napęd, bardzo fajne wnętrze.
To mega na plus.
Jeśli ktoś poszukuje niedużego samochodu, no to myślę, że warto się nad tym zastanowić. Bo wiadomo, że to nie jest samochód dla dużej rodziny i nie jest to na pewno jego grupa docelowa, natomiast jest to auto dla kogoś, kto na pewno szuka nieprzeciętnych osiągów, bo tego Volvo nie można odjąć. Mamy tu oczywiście wszelkie systemy bezpieczeństwa, czujniki deszczu, mamy tutaj 19-calowe felgi, także jak na taki mały samochód to całkiem pokaźne. Reflektory oczywiście LEDowe, aktywny tempomat z utrzymaniem na pasie ruchu, podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, oczywiście trzystopniowo jedno i drugie. Także myślę, że na bogato. Nie wiem, jakie Twoje wrażenia po pierwszych kilometrach, jak oceniasz tutaj prowadzenie tego samochodu? Dzisiaj mamy bardzo silny porywisty wiatr. Nie wiem, jak go tam czujesz na kierownicy.
Nie, jest okej. Widać, że troszeczkę pomaga system, wspomaga nas, bo to czuję, że co jakiś czas tam odbija, ale bardzo miękka jest, Michał, kierownica. Kurczę, powiem Ci, że nie wiem, czy na co dzień dałbym radę tak jeździć, może dlatego, że wolę zdecydowanie sztywniejsze układy.
To jest po prostu duże wspomaganie układu kierowniczego, bardzo duże.
Tak. My jedziemy na już tam największym oporze kierownicy i dalej kręci się strasznie, tak powiem, luźno. Myślę, że na miasto dla jakiejś kobiety bardzo fajna opcja, tak, rewelacja, bo można naprawdę pewnie będzie zwrotne to autko.
Rewelacja, nie? I wjeżdżamy do tunelu. Zobaczymy, jakie będą pomiary głośności w tunelu. Myślę, że trzeba zrobić pod koniec tunelu, bo na razie jest mokro. A tutaj ewidentnie słychać te zimowe opony. No mam wrażenie, że to auto jest takie nastawione trochę na komfort i ono tak wygładza te reakcje. Nie jest takie narowiste jak choćby twoja Tesla, gdzie w Tesli każdy ruch nogą powoduje reakcję na samochodzie.
Bardzo
Tu jest wszystko to przefiltrowane przez jakiś algorytm. Mam takie wrażenie, że tutaj tak jak właśnie ta kierownica jest bardzo komfortowa, bo no to jest komfortowe ustawienie, że trzeba no jednym paluszkiem można autem manewrować, tak samo ten pedał przyspieszenia też jest taki w trybie komfort. Mi osobiście brakuje takiego trybu sport, żeby to wszystko stało się takie sztywne, agresywne.
sztywne.
Natomiast no, Każde auto ma swoją grupę docelową i myślę, że tutaj jeżdżąc innymi autami Volvo, myślę, że kierowcy Volvo będą zadowoleni, bo te auta zawsze były takie na komfort nastawione, więc tutaj ten taki element marki Volvo da się wyczuć w tym pojeździe.
Sztywne. Tak, są podobne. Ale brakuje mi tego, Michał, żeby tutaj były te ustawienia, chociażby jak ja mam w Tesli od początku, czy sobie wybierzemy ten chill, czy nawet choćby jak ktoś ma performance, chill, standard i sport, i tak samo są ustawienia kierownicy, więc myślę, że przy tej mocy, jeżeli już tu mamy 5 sekund do setki, to powinniśmy mieć, że tak powiem, takie ustawienie z tą reakcją na gaz natychmiastową, bo moim zdaniem, no kurczę, przy tak szybkim aucie to jest podstawa, a każde tutaj, że tak powiem, lekkie naciśnięcie tego pedału gazu jeszcze nie powoduje takiego zrywu, czyli tak jak mówisz, komfort przede wszystkim, no ale myślę, że powinniśmy też mieć jakiś tam lekki wybór.
Brakuje, tak. Myślę, że to jest kwestia choćby aktualizacji. Myślę, że da się to zrobić. No zobaczymy, czy kiedyś zrobią dla takich kierowców jak my jakąś taką wersję.
Pewnie tak. No trzymam kciuki, bo producent tutaj podaje, że są te aktualizacje bezprzewodowe do tego auta, więc myślę, że może wprowadzą, chociaż nie wiemy, jak jest w tej wersji performance, tak?
No, jak widać na zakrętach bardzo fajnie się to zachowuje. No właśnie, mamy tutaj dwa rodzaje baterii. Mamy tą mniejszą, która ma tam netto, myślę, że poniżej 50 kWh i tą większą, która ma pod 70 kWh. Natomiast masy samochodów, jak sprawdziłeś, są bardzo podobne. No i tak, jest na to proste wytłumaczenie.
10 kg różnicy.
Ta mniejsza bateria to jest bateria LFP, czyli no i jesteśmy. Najwyższy pośredni punkt trasy, czyli Circle K, skręt na rdzawkę i mamy przejechane 60, prawie 5 km ze średnią 71 na godzinę i zużycie to 25 kWh na 100. Tak to tutaj się prezentuje od resetu w Krakowie pod KFC. No jak wiecie, ja nie mam zwyczaju macać samochodów, ale na wyraźne prośby widzów zaczynam to robić od niedawna. Więc tak, tutaj mamy taki delikatnie miękki plastik, tu mamy już twardy plastik, tu mamy twardy plastik, tu mamy twardy plastik, tu mamy taki dość fajny, mięciutki podłokietnik, tutaj jest też mięciutko, tutaj jest twardszy, tu jest twardszy, no i tutaj po lewej też no, taki delikatnie miękki podłokietnik. Tak to tutaj wygląda w środku i też to jest trzecia wersja kolorystycznie, w jakiej siedzę. Tu jest takie niebieskawe wnętrze, jest jeszcze takie wnętrze, takie wyglądające trochę jak kamień. I siedziałem też na jakichś targach w aucie, które miało, z tego co pamiętam, całe czarne wnętrze. No i tak jedziemy, jedziemy. Dzisiaj taka jazda smętna, bo duży ruch, korki. Ale co na plus tego auta? To jest to chyba najlepiej grające audio na Zakopane teście. Generalnie, no jeszcze może Mini miało tak fajne audio.
Także tutaj jeśli chodzi o zestaw, to petarda. No i popatrzcie, mamy tutaj obraz z kamer 360. Jesteśmy pod Centrum Edukacji Przyrodniczej. Statystyka. Na samochodzik naciskamy, potem naciskamy na stan samochodu, potem informacje o trasie i patrzymy, co tutaj mamy. 98 km i 23,7 kWh na 100 zużycie przy średniej 71 na godzinę. Tak nam tutaj Volvo pokazuje. Jeśli byśmy się zastanawiali, czy dojedziemy do celu, no to wystarczy ustawić w Skawinie Jana i już nam pokazuje, że będziemy jechać ponad 2 godziny, będziemy mieli 99 km i dowieziemy 40%. Śniadanko zjedzone, będziemy ruszać w stronę Krakowa. I co mi się tu podoba? Podeszliśmy do samochodu, jakieś około 2 metry przed samochodem automatycznie tutaj się otworzyły lusterka i auto było otwarte. Po czym siadłem na fotelu kierowcy i od razu wszystko było ustawione tak, jak żeśmy auto zostawili. Zostawiliśmy go tutaj z trasą do Skawiny i tak jest. Jedyne, co trzeba zrobić, nacisnąć hamulec, wybrać wsteczny i już można jechać. No i testowanie ładowarki. Indukcja działa, ładuje telefon. I resetujemy licznik od ostatniego resetu. Ruszamy w stronę Krakowa. Ruszamy z 63%, auto prognozuje 157 km zasięgu. No i teraz test, pedał w podłogę i zobaczymy, jak na tym lodzie działa ten tył napęd. Troszkę myszkuje, ale generalnie przyspiesza. Teraz zobaczymy, jak hamuje. No i wracamy. Tutaj zaśnieżone elementy, zalodzone elementy i generalnie tutaj patrzcie, mokry asfalt. Ja daję but w podłogę i auto reaguje z takim delikatnym opóźnieniem, także nie ma takiego walnięcia głową w zagłówek. Znowu auto widać nastawione na komfort, natomiast zbiera się niesamowicie. Nie ma problemu z trakcją, pomimo, jak widzicie, słabych dzisiaj warunków. Z ciekawostek, to auto waży chyba 1850 kg, więc z nami to już ponad 2 tony na pewno, a jest tak zwinne, jakby ważyło co najmniej tonę mniej. Także tutaj, jak ktoś lubi taką frajdę z jazdy, to to auto trakcyjnie naprawdę sobie fajnie radzi. I w zależności od wersji możemy tutaj pociągnąć tonę. Nasza może pociągnąć chyba tonę 400, a w największej wersji tonę 600, więc popatrzcie, taki maluszek, a przyczepkę naprawdę pokaźną można pociągnąć.
Tonę 600.
I tak się zastanawiamy, jak się reguluje kierownicę. Reguluje się oczywiście w dwóch płaszczyznach. Szukamy po menu, a tutaj mamy po prostu ręczną taką wajchę, jak w każdym samochodzie. Także udało mi się już wyregulować kierownicę ręcznie. No i lusterka to już za pomocą tutaj centralnego ekranu. I teraz jedziemy bez one pedal driving. Przed nami harenda na 12. I to auto tak hamuje jak, no powiedzmy, taki spalinowy na trójce. Także mamy takie wrażenie, jakbyśmy mieli silnik, który nas hamuje. Natomiast jak przełączymy na one pedal driving, No to auto zaczyna wyraźnie szybko zwalniać. No i statystyka na Harendzie 6,4 kWh na 100. I teraz trzeba będzie się tu włączyć do ruchu. Dobra, jedziemy. No i popatrzcie, jak to się robi. Już mamy 50 na godzinę. Trakcja dwa razy gdzieś tu przyłapała, natomiast auto cały czas wyraźnie przyspieszało. Bardzo mi się to podoba. Dzisiaj będziemy wracać alternatywną drogą przez Czarny Dunajec. Pokazuje nam, że dowieziemy 38% za godzinę 40, bo gdybyśmy jechali przez Nowy Targ, to mamy prawie pół godziny więcej stania. Tego dzisiaj nie chcemy. My testujemy auta w ruchu, a nie na postoju. No jak zwykle podróżuję tutaj na aktywnym tempomacie i utrzymanie na pasie ruchu włączone. Włącza i wyłącza się utrzymanie na pasie ruchu tym przyciskiem, tempomat włączamy tym przyciskiem i też tymi przyciskami regulujemy sobie prędkość. Zobaczymy, czy jak teraz się zatrzymamy, to ruszy. Stójcie tam, stójcie, bo ja chcę przetestować aktywny tempomat. Także dzisiaj zwiedzamy okolice Zębu i pierwsze wrażenia po tutaj takiej drodze, trzeba było coś tu wyprzedzić, więc wyprzedza się po prostu petarda. Jeśli chodzi o prowadzenie, to to auto ma takie trochę gokartowy charakter, natomiast za lekką kierownicą. O, tak bym go określił. Prawdziwie zimowy test. No tutaj jest naprawdę ślisko, rekuperacja na maksa. I tak generalnie auto dość fajnie zwalnia, natomiast jest taki moment, kiedy przez moment tylne koła są zablokowane, a potem odpuszcza, mam wrażenie, bo stabilnie się zachowuje. No i tak sobie tu jedziemy, były przed chwilą dwa takie progi, takie dłuższe. Bardzo sobie fajnie to auto poradziło z tymi progami, także zawieszenie na duży plus. I tutaj też jest bardzo duży rozstaw osi. Te koła są umiejscowione na samych końcach tego samochodu, dlatego to auto jedzie jak taki większy samochód. I w sumie jak go próbowałem tak dokręcać na tych różnych łukach, na tych wąskiej drodze, to ono daje takie na początku wrażenie, że troszkę się kładzie może, ale koniec końców się zaprze i trzyma się drogi no niesamowicie. I tak sobie tu przemierzamy kilometry na aktywnym tempomacie. Na tego typu drodze już zatrzymanie na pasie ruchu nie działa. Natomiast jak jest taki bardziej ostry łuk, to aktywny tempomat potrafi o kilka kilometrów na godzinę zwolnić samochód, ale nie robi tego tak przesadnie, jak niektóre aktywne tempomaty. Na przykład teraz był łagodny łuk, więc nie zmieniła nam się prędkość. I ostatni kilometr do Jana w Skawinie. Prognozuję, że dojedziemy na 30%. I jesteśmy z powrotem pod Janem w Skawinie. I jak to tutaj wygląda? Od ostatniego resetu, jadąc przez Czarny Dunajec, mamy 110 km i zużycie to 17,8 kWh na 100. Jak widzicie, jakiś jest tutaj błąd software'owy, bo pokazuje nam średnią 0, co jest niemożliwe i średnia 70 do góry też była raczej z gatunku niemożliwych. Dzisiaj od rana, czyli od 90 9%, bo tak to auto odebrałem. Przejechaliśmy 210 km i średnie zużycie to 21,2 kWh na 100 i średnia 48 na godzinę i myślę, że ta jest jak najbardziej prawidłowa. W akumulatorze pozostało nam jeszcze 30%, teraz temperatura jest 5 stopni, a teraz myślę, że średnia z tego przejazdu to będzie jakieś stopni może ze 2, także dzisiaj zdecydowanie zimowy, zimowy przejazd. I krótkie podsumowanie tego samochodu. Bardzo ciekawy samochodzik dla jakiejś takiej pary bez dzieci, zdecydowanie fajny, dla jakiegoś singla myślę, że też. Taki sprytny, gokartowy, nieduży, bardzo dobrze się prowadzący i co ciekawe, pomimo 272 koni, tutaj ten tylny napęd daje sobie radę i to auto potrafi naprawdę wystrzelić z jakiegoś skrzyżowania, włączyć się do ruchu, wyprzedzić. To jest naprawdę czysta przyjemność. Fajne zawieszenie, cicho pracujące, nietłukące. Niestety jedziemy dzisiaj na oponach zimowych, więc było tutaj troszkę głośniej. Pasowałoby zrobić jeszcze kiedyś pomiary w tunelu przy oponach letnich, bo tak wychodziło około 70 dB, co jak na tego typu pomiary no nie jest rewelacyjnym wynikiem, ale to zwalam na opony. Jak mi się tym autem jechało? Jechało się bardzo fajnie, natomiast to jest taki mały, sprytny samochodzik. Nie jedzie się tu jak dużą limuzyną, tylko tu się jedzie troszkę jak takim autem miejskim, takim funcarem, hot hatchem, troszkę coś takiego. Także myślę, że to auto znajdzie na pewno swoją grupę docelową. Myślę, że tutaj kierowcy Volvo będą usatysfakcjonowani, bo tu mamy duży poziom komfortu i to wszelkiego komfortu. Mamy dość delikatnie działający układ kierowniczy, czyli taki z dużym wspomaganiem. Mamy tutaj taki wygładzoną reakcję na gaz. Ja osobiście wolę takie bardziej ostre pojazdy, jak choćby Tesla. Natomiast myślę, że fani marki Volvo znajdą w tym samochodzie, no po prostu się odnajdą. Tak czy siak, ja się do tego auta przyzwyczaiłem i tutaj wracając już jechało mi się zdecydowanie lepiej, gdzieś zaadoptowałem się do tego układu kierowniczego. Auto prowadzi się precyzyjnie i bardzo długo maskuje masę. Wydaje się, że jedzie się dużo lżejszym pojazdem niż on naprawdę jest. No i chyba tyle. Jak zawsze na koniec bardzo dziękuję wszystkim za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia. Cześć!
Cześć, dzięki.
80% mielibyśmy za 29 minut, także jak widać do 100% ładować się wielkiego sensu nie ma.